No więc nadszedł dzień dzisiejszy. Z moim głosem jeszcze nie jest najlepiej, ale wystarczyło to, aby przynajmniej skomentować jakoś trailer nowego Battlefielda. Nie wiem, czy byliście na streamie, czy nie. Zgodnie z oczekiwaniami było dużo wybuchów, była fajna muzyka, fajna atmosfera. Tak jak napisałem w dzisiejszym poście, udzieliła mi się mała dyspensa podczas oglądania, natomiast myślę, że już teraz dalej można patrzeć z chłodną głową na to, co przyjdzie. Zostało tutaj zaprezentowane kilka ciekawych rzeczy, głównie odnoszących się do motywu fabularnego i kampanii singleplayerowej, co zresztą nawiązuje do przecieków również Temporala chociażby. Ale znajduje się tutaj sporo smaczków i wykreowało się tam również sporo tematów, które warto by było omówić przed prezentacją i zwiastunem z rozgrywki, która będzie miała miejsce, jak zostało ogłoszone 31 lipca, a więc już za tydzień. Zatem jeżeli nie chcecie przegapić właśnie owych odcinków z Battlefielda, to zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale i zostawienia łapki w górę w walce z algorytmem YouTube'a. Napiszcie, czy i jak podobał Wam się zwiastun, jakie macie oczekiwania i oczywiście warto na razie na spokojnie temperować nastroje, zwłaszcza że będziemy bombardowani w najbliższych dniach kolejnymi, myślę, informacjami. Tymczasem mam dzisiaj dla Was niemałą gratkę, bowiem tak jak zrobiłem to 4 lata temu, nagrałem swoją pierwszą reakcję z ekipą Battlefield Polska, poświęcając kilka minut na takie pierwsze pobieżne omówienie tego, co zobaczyliśmy i co z tego może właśnie dalej wynikać, jednocześnie zaznaczając oczywiście swoje jakieś pierwsze wnioski na ten temat. Natomiast co do takich konkretniejszych, przyjdzie na to jeszcze czas, zatem zachęcam do zostawienia dzwonka również na kanale, aby tego nie przegapić. Tymczasem zapraszam do oglądania. Na ten. Dobra, uwaga, zaczynamy.
Game Engine.
My fellow citizens, my fellow,
Brooklyn Bridge.
Fellow citizens.
<clears throat> we will prevail.
Black Hawk. Napisy arabskie zrobione.
Fajnie to wygląda.
MPX.
My fellow citizens,
Fajne. Mówiłem, że coś jak w stylu Koda będzie.
Car.
today represents a dark day in our history.
Albo nie, to Bren wygląda trochę.
With this monstrous, unprovoked attack, no country is safe from their reach.
Trochę tak. O kurde, no arabskie napisy, faktycznie.
No.
O kurde.
For all those serving on our behalf,
Jak taka mapa ta Dumbo będzie, to nieźle.
our prayers go with you.
Jest Tiger.
For the Pax Armada mercenaries who are watching now, I have a message.
Ten niemiecki eurokopterowy śmigłowiec.
O, muza.
It's over.
It's over. <laughs> F-16, tak jest. Raptor. Czy tam F-35. Fajna muzyczka.
O, tutaj te czołgi, co jadą, to jak w BF3.
Fajna muzyczka. BF3, no.
Misja.
Move fast. Move decisive. Dagger on my six. Send it.
Kurde. O kurde, muzyczka. Black Hawk jest, Black Hawk Down. Patrz, Black Hawk Down. <laughs> O kurde. No proszę, tego się nie spodziewałem.
Jest, Brooklyn Bridge.
Nie no, to z mostem to ewidentnie kampania single.
To jest ten moment z grafiki wczorajszej.
Single z multi połączony taki trochę.
Moment z grafiki wczorajszej. O! Jakaś postać pewnie z kampanii. O kurde.
O, to co pokazywali na silnikach, na tych prezentacjach. Ten dom co się zawalił, ten budynek.
Tak. Czyli teoria jest prawdziwa.
I 31
Jest, 2 minuty. Kurde, dobrze. Czyli tak jak przecieki mówiły, że gameplay reveal będzie wtedy.
lipca.
Czyli prezentacja zapewne, tak jak mówił Henderson. Dobra, jeszcze raz. Oglądamy to jeszcze raz.
Dobra, panowie, ja idę do żony po portfel.
Dobra.
Preorder.
<laughs> Nie no, spokojnie, spokojnie. Dyspensa pomału się kończy.
My fellow citizens, my fellow,
My fellow citizens. No czyli racja była tutaj.
we will prevail.
Czyli to taki był trochę wstęp. Mi się wydaje, że taki miks kampanii singla i ten. Singla, ten zwiastun z tym,
My fellow citizens, today represents a dark day in our
z multi, nie?
Tak.
history.
Trochę złączony.
With this monstrous, unprovoked attack, no country is safe from their reach.
Tu trochę przypomina to, co oni właśnie, bo ja patrzę na twojego streama akurat teraz. Co oni wchodzą po schodach i się to trochę przypomina kampanię z Modern Warfare'a, tylko no nie
For all those serving on our behalf,
No właśnie mówię, styl
bez padającego heli, co nie?
our prayers go with you.
wypromowania zwiastuna bardzo mocno mi kontrastuje z tym Call of Duty, co ostatnio było Black Ops 6, nie?
For the Pax Armada mercenaries who are watching now, I have a message.
Z Cold Warem też, tam też była taka fajna robiona.
No, w końcu jakiś ten, w końcu pracownicy coś tam biorą udział przy tym, co przy kodzie
It's over.
Ale wiesz co?
pracowali.
Cieszę się, bo nie pokazali tutaj za dużo. Tak jak na przykład był przekajpowany faktycznie mocno ten trailer z 42.
Nie no, fajnie.
5 minut to jednak było bardzo dużo. To teraz no mimo wszystko, no gratka dla oczu, no nie oszukujmy się, jesteśmy ludźmi, tak?
Fast. Prove decisive. Dagger on my six.
Pokazane są te momenty, które widzieliśmy do tej pory, nie było zaprezentowane chyba jakiejś nowej mapy. To jest moment z kampanii z tą tamą, bo tak jak Temporal miał ten jeden wyciek, nie?
Tak, tak.
Też tam jest misja jakaś, więc tutaj faktycznie jest pokazanie kampanii singleplayerowej. No i nie ma co się dziwić w sumie, dlaczego tak zrobili. Bo nie pokazują tutaj za dużo, gameplay reveal będzie potem. Nie pokazują tutaj na razie nic, czego byśmy do tej pory nie wiedzieli, no. Nie ma tu nie wiadomo czego.
No fajnie, fajnie, naprawdę fajnie to wygląda. I muzyczka fajna jest. To trzeba przyznać, że muzyczka też fajna.
Battle Royale'a jeszcze nie uruchomili. W sensie, bardzo się dużo na razie mówi o samym multiku. O singlu też się, prawda, mówiło. Ale dalej już więcej nie.
No mi się wydaje, że jeśli chodzi o Battle Royale'a, to oni mogą w każdej chwili go dorzucić, co nie?
Pewnie, że tak.
No tak, no na pewno to będą postacie. No jeszcze tutaj Agnostic to nie jest czasem Ames,
O! Tak, to.
ale weźmy jeszcze tutaj pod uwagę, że było, co to było jeszcze, Jachu, że John Cena zaczął lubić profile deweloperów, więc może być i on też tutaj w...
Dawid Amas, no. Tak, widziałem to. Przyszło mi właśnie powiadomienie od Maxika, że te paczki, te skrzynki dotarły do youtuberów, czyli jednak to była faktycznie prawda. Henderson miał rację, że 24 wszystko się wydarzy.
No i tam jest ten jeszcze, co oni amfibiami wypływają z tego, z lotniskowca, to taki dosyć vibe tego, trójki, bo Kanały Noszłar? Tak się zaczynało na przykład ze strony chyba amerykańskiej.
Tak, ale zobacz, że dużo tu tych filmowych elementów zawarli. Po pierwsze, faktycznie od nawiązania tego Black Hawk Down, nie? Tam się pojawia w pewnym momencie.
Nie, no bo tutaj masz kampanię, mówię, że tu masz kampanię singla wplecioną i trochę tak jakby zrenderowanego trochę, wydaje mi się, multika, to co może się dziać.
Pewnie, jasne, że tak.
Nie?
Ale wiesz co, mi się to podoba z pewnego względu, bo w 42 jednak był ten element rozgrywki gdzieś tam też pokazany, no. Takie typowo były battlefieldowe momenty i tam było wiadomo, że antycypowałeś, że to się faktycznie znajdzie w grze. Potem był faktycznie zwiastun gameplayowy. Tutaj jest to na razie tak budowane, że no otoczka, nie? Sama otoczka, co się będzie działo i tak dalej, no. Pomijając to, że no zawsze to był ten engine footage, nie? Ale game engine footage, ale no mimo wszystko. Inaczej było to trochę budowane. Tutaj fajnie. Pewnie tak pójdą, tak jak zresztą rozmawialiśmy wcześniej, że teraz taka ogólna otoczka, potem zaprezentowanie stany gameplay, co już jest potwierdzone tego 31. No i potem pewnie testy beta, tak? Nawiązując do tego, o czym mówił Tom Henderson i inne źródła.
No pewnie w zwiastunie, no pewnie to co w zwiastunie podpowiedzą, co nie?
Onboard 31 będzie, z tego co mówił Tom Henderson, prezentacja już taka Battlefielda. No i na samym końcu jest pokazane, że będzie zwiastun już rozgrywki gameplayowy.
Multika.
Multika, no. W sumie tak, multika, nie wiem czy nie wiem, nie wiadomo czy rozgrywka, ale multika na pewno, no ale sądząc po tym, że multik, to raczej rozgrywka już tam będzie wpleciona.
Ciekawe, czy
Taka żywa.
Ja myślę, że to będzie po prostu zwiastun takiej rozgrywki, wiesz, przygotowany, spreparowany, jak to miałeś jedno z pierwszych, co nie, czyli na tej mapie Abbasid, co to jest ta, co było z tym czołgiem.
Tak, Kair, no.
No, to myślę, że to może być to po prostu identycznie zrobione, mniej więcej taki filmowy zwiastun z dobrą nutą, pokazujący jakieś tam elementy, czyli nie wiem, revive podczas, jak ciągniesz powalonego towarzysza, że będzie revive, to nie, jakieś tam elementy po prostu, które się znajdą w grze, czyli nie wiem, co tam jeszcze było, fikołki z okna.
No dokładnie. To znaczy to jest na plus, no. Generalnie Nikus, youtuberzy już zaczynają chyba pokazywać te paczki. Z tego co widziałem, przyszło mi powiadomienie, że Maxik wrzucił. Reszta pewnie też będzie to samo robić. Nie wiem, czy teraz, czy w jakimś konkretnym czasie już po zwiastunie, żeby, wiecie, opadły emocje, znowu zostały wygenerowane i tak dalej. Czy ulepszyli silnik? Ulepszyli na pewno, bo do każdego BF-a gdzieś tam ulepszają, natomiast nie było takich. Robiłem zresztą kiedyś o tym materiał rok temu, ale nie aż tak, no bo tam skala się bardzo liczyła, z tego co wiemy, to ponoć teraz też odpadają już stare konsole definitywnie, więc ta skala i na pewno zostanie jakoś tam odblokowana i ta jakość, którą mogliby faktycznie wygrzebać z tych zasobów, które posiadają.